Książki o Kobylańskim, Potępiony za patriotyzm, bo to jest ponad 400-stronicowa książka, myślę, że ważna, bo pokazuje, jak w Polskiej Rzeczpospolitej dzisiejszej, trzeciej Rzeczpospolitej, można bezkarnie zniesławiać, opluwać jednego z największych patriotów polskich, a w każdym razie najwybitniejszego dziś po śmierci prezesa Kongresu Polonii Amerykańskiej Edwarda Moskala, najwybitniejszego działacza polonijnego, który co roku wydaje co najmniej $1 milion na cele polonijne, który ufundował bardzo wiele rzeczy, przedsięwzięć chrześcijańskich, patriotycznych i zrobił coś niebywałego. Wtedy, kiedy w różnych krajach świata nasze niestety zbyt często organizacje polonijne są skłócone, w czym pomagają bardzo często ambasady, w których roi się od starych agentów PRL-u i którzy nie lubią w Polonii jej antykomunizmu, jej patriotyzmu, też chrześcijaństwa, bo jednak przeciętny Polak na emigracji, jak Państwo mogli się zorientować, jest o wiele bardziej niż przeciętna w Polsce patriotyczny, chrześcijański i antykomunistyczny. Nieraz się mnie pytano, co się dzieje w Polsce, dlaczego to nastąpiło, co ci Polacy robią, co się stało. Przecież kiedyś przeważająca część narodu była jednolita przeciw komunizmowi. No ja mówię, gdybyście Państwo tak 20 lat mieli nad sobą dyktat takich mediów jak Wyborcza i TVN, to byście zrozumieli, o co chodzi.
No zdolni są.
Zresztą Gazeta Wyborcza, w której przygotowuję książkę na przyszłość, nie nadążę, Gazeta Kłamstw, to już tytuł jest dawno wybrany. Problem jest to, książka będzie, chciałbym, żeby się zmieściła na 300 stron, a materiałów mam na ponad 1000, co jest też, zresztą kłamstw przybywa. I teraz, co było takie najhaniebniejsze, że człowieka, który przeżył gehennę obozów koncentracyjnych od Auschwitz poprzez Birkenau, poprzez Gross-Rosen, Mauthausen, Dachau, oskarżano o rzekome szmalcownictwo, związki z Niemcami i to szło bezkarnie, bo przeważająca część mediów powtarzała, a kiedy ostatecznie okazał się, zostało zaświadczenie wydane w oparciu o dokument z 2007 roku października dyrektora Biura Kombatantów i Osób Represjonowanych, że był w tych wszystkich obozach i był ofiarą, to oczywiście nabrano wody w usta. No za kilka dni będzie kolejna odsłona procesu, który wytoczył Kobylański 19 kłamliwym dziennikarzom, a przewleka się dzięki naszym sądom już od 3,5 roku. Ale tu dodam może taki jako przykład, jak mogą być bezczelne fałsze. Każdy może sobie sprawdzić. Zaczął Ataki na niego Mikołaj Lizut w Gazecie Wyborczej i pisząc, że on uciekł rzekomo Kobylański z Włoch w 1952 roku do Paragwaju pod opiekuńcze skrzydła faszystowskiego dyktatora Stroessnera. Wykorzystano, że nikt u nas nie ma, prawie nikt wiedzy o Ameryce Południowej, bo w każdej encyklopedii można zobaczyć, że tak. Kobylański wprawdzie wyjechał rzeczywiście z Włoch do Paragwaju w 1952 roku, ale Stroessner doszedł do władzy na skutek przewrotu dopiero 2 lata później, w 1954. A kłamstwo poszło, było powtarzane i teraz jeszcze w czasie przewrotu zabito protektora Kobylańskiego, doktora Lepetit. Ale teraz cóż jednak wymagać od dziennikarzyny sprzedajnego w Gazecie Wyborczej Lizuta, który się podszył pod studenta tam hochsztaplersko, żeby szpiegować jak mały szpicel w Ameryce Południowej. Pisze taki rozdziałek jak mały szpicel, to będzie ponad 400 stron. Ale na przykład minister Radosław Sikorski, który jest tutaj pięknie opisany w Platformie Obłudników, to jest jego najdłuższy portret jak dotąd w Polsce, podobnie jak Borusewicza, bo to, co kim jest Tusk, każdy widzi, tam Schetyna czy Walcowa, ale te osoby mniej były znane i te wszystkie kameleoństwa, przebierańcy polityczni tego typu. Otóż pan minister Sikorski chwali się w swojej książce Strefa pozakomunistyczna, coś takiego, że oto on doprowadził do usunięcia Kobylańskiego z funkcji konsula honorowego. Tu warto przypomnieć, że on miał dotąd same wszystkie niemal wyższe odznaczenia poza Orderem Orła Białego, które przyznawali mu kolejni prezydent Kaczorowski, Wałęsa, nawet Kwaśniewski, no za bardzo wielką działalność sponsorską. I napisał ten Sikorski, że Kobylański to jest, że usunął tego Kobylańskiego, który... Nie, o zaraz, może tu mam zdjęcie, a jest tych zdjęć różnych dużo, jest tak. Więc niejakiego Kobylańskiego jeszcze takiego samozwańczego przywódcę Polonii Ameryki Łacińskiej zjednoczył całą Polonię Ameryki Łacińskiej. Nieraz w pojedynczych krajach trudnie, a jemu się udało kilkanaście krajów Polonię połączyć i podnieść jej ogromny prestiż.
Antysemitę, typa spod ciemnej gwiazdy, jaki właśnie ten. Otóż typ spod ciemnej gwiazdy, niejaki, już w 1988 roku, kiedy nikt nie słyszał o Radosławie Sikorskim, gościł na swojej hacjendzie 7 prezydentów Ameryki Południowej i podniósł ogromnie prestiż Polonii. Dzięki niemu ustanowiono nawet jako święto w Argentynie Dzień Osadnika Argentyńskiego. Ale dzięki czemu? Bo po prostu miał takie niesamowite przyjaźnie z różnymi prezydentami. No i na przykład jeden z autorów, chyba Gugała, mówi, jak to on złamał prawo w Montevideo, Urugwaju, jeszcze i w Argentynie, bo doprowadził do wybudowania pomników Janowi Pawłowi II, no także Chopina, ale żyjącemu. A dotąd była zasada, że nie budowano pomników osobom żyjącym. No proszę Państwa, zamiast się cieszyć, że Polakowi dzięki jego wpływom udało się budować te pomniki, to złamał prawo Kobylański. Ale najlepsze wśród różnych łajdactw, przepraszam, bo to są łajdactwa tych kłamstw Sikorskiego, on napisał w liście do Borusewicza, odpowiadając na interpelację senatorów krytykujących blokowanie stosunków z Polonią Południowoamerykańską Kobylańskim, że między innymi napisał, że Kobylański nigdy według mojej wiedzy nie spotkał się z papieżem Janem Pawłem II. Że więcej, papież nie przyjął nigdy właśnie Kobylańskiego. Otóż przyjął tylko 6 razy i tu mam zdjęcia, które Kobylański to będzie wszystko teraz, a teraz ostatnio już Benedykt XVI, no przecież ma zaprzyjaźniony nuncjusze w Watykanie. Życzyłbym wszystkim naszym politykom takiej przyjaźni w Watykanie, tam nuncjusz Bolonek, tam inni arcybiskupi Montevideo i tak dalej. Jak można tak kłamać? Dlatego muszę powiedzieć, bo nawet nie wiedział Kobylański o tym, że go szkalował tak minister Sikorski. Zadbałem o to, żeby się dowiedział. Jest wytoczony kolejny proces Sikorskiemu. Znaleźliśmy adwokata senatora PiSu Cichonia z Krakowa i przygotowaliśmy list protestu, który już podpisało prawie 300 osób, głównie profesorów, parlamentarzystów, duchownych, przeciwko kłamstwom Sikorskiego. Ale podaję znów taki jaskrawy przykład. No i niestety ja już piszę, jestem w trakcie 5 książek, no tą skończyłem na szczęście, ale mówię, nie miałem wyjścia, Kobylański mnie ponaglał, ma 86 lat, no chciał, żeby to już odłożyłem wszystko, a nie było to łatwe zadanie. Tą sprawę.